Kominek sztuczny chyba.
Co?
Sztuczny.
Nie, prawdziwy.
Nie pali się w nim.
Nie pali?
To drewno jest z plastiku.
Ale żyj ci Paryża. Plastiku? Mhm. Kurwa, atrapa. Atrapa. Ja pierdolę, atrapa.
No myślałem też, że to jedzenie jest. Pamięta pani pierwszy dzień, jak tu dostaliśmy śniadanie?
Co? No, super było, szwedzki stół.
No, ale ja myśleliśmy, że to jest atrapa, nie?
Co?
Na początku.
No, no właśnie. A to kurwa wszystko prawdziwe jest.
No, ale ktoś musi hodować, nie? Te konie, świnie, kury.
No, no, no. Catering zamawia. Nie, sama robi.
Eliza?
Mhm. Ale patrz, jakie kurwa ciekawe, widzisz. Robi śniadanie wiedeńskie i ten szwedzki stół, ale jeszcze kurwa nikt nie żygał i nikt nie, i nie srał nikt kurwa po tym. To jednak nie paruje kurwa ząbkami kurwa. Haszem. Nie sypie kurwa ani do jajek, ani do sera.
A czemu hasz miałby sypać?
Żeby lepiej srać po haszu.
Po haszu się...
Nic nie daje, tylko takie, ja nie wiem, boi się. Mnie się boi.
Może wystarczy mu to, że po prostu was obserwuje, jak profesor.
Kto? On ma kamerę? Co?
Chyba tak.
Kamerowane jest. No, no. Ja pierdolę. Może być. No tak, taki duży dom tej kamery są. Ja pierdolę, widziałem. Nic, kurwa? Jaki chuj, kurwa, łysy? Nic. Jak działa, skurwysyn pierdolony.
Ale niech pani nie mówi tego głośno, bo może słyszeć.
Co? Gdzie będzie słyszał?
No, jak ma kamery, to i podsłuchy może mieć.
Mówisz?
No, jak jest jebnięty i założył tu kamery,
Mówisz?
to co by go powstrzymał?
E, Eliza obraca.
Wystarczy mu?
Mhm.
Eliza?
Tak. A może we dwójkę to robią?
Co?
Może ich to podnieca?
Podglądanie?
Tak, obcych ludzi. Bo są ludzie tacy.
Na przykład w łazience, jak się ktoś kąpie.
Na przykład. I się myje buch, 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 nie? Może on to patrzy na to.